Samorządowcy naszych tutaj ościennych, naszego powiatu, ale także ościennych powiatów. Drodzy przedstawiciele wszystkich jednostek, nie będę już wymieniała, bo pewnie osób składających gratulacje jest sporo. I zacny personelu, medyczny, pomocniczy, administracyjny, wszyscy Państwo. Przede wszystkim serce rośnie, a łza się w oku kręci. Drodzy Państwo, rzeczywiście to, co zamierzone zostało 15 lat temu, jest realizowane. Kiedy dzisiaj mówimy o kolejnych otwieranych inwestycjach, kiedy możemy dzisiaj podziwiać, to to jednak rodziło się w ogromnym trudzie i bólu. Bólu przede wszystkim decyzji finansowych, decyzji strategicznych, kierunku rozwoju i za to wszystko bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Kiedy rozmawialiśmy o tym blisko 13 lat temu, to ja wiem, jakie to były trudne pierwsze rozmowy. To nie było takiego zrozumienia, bo nikt nie myślał, że rzeczywiście to jest potrzeba, europejski standard to jest to, do którego my musimy dążyć i który musimy realizować. I rzeczywiście współpraca z wszystkimi samorządowcami miasta i gminy i gmin powiatu kępińskiego, za to bardzo serdecznie dziękuję. Współpraca ze Społeczną Radą Szpitala Powiatowego, bardzo serdecznie dziękuję. Z wszystkim personelem, gdzie ciężko było też w różnych kwestiach podejmować decyzje bardzo trudne. Za pani wyrozumiałość dyrektor Agnieszki Pachciarz i za kierunki wsparcia, oczywiście bardzo rygorystyczne, ale bardzo potrzebne, bo szpital musi się zmieniać nie tylko z punktu widzenia oczekiwań personelu i samorządu, ale przede wszystkim pacjenta. Bo zawsze wiemy i zawsze nas łączyła jedność z wszystkimi parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości, że to pacjent jest najważniejszy, bo to pacjent ma być w centrum uwagi, bo to za pacjentem pójdą pieniądze. Ale rzeczywiście nie byłoby dzisiaj tych możliwości, gdyby nie też zmiana decyzji finansowania. Drodzy Państwo, kiedy ja robię sobie taki bilans ekonomiczny, to w 2012 roku inwestycje przekazane na szpital kępiński to było 2 miliony złotych. Dzisiaj, po 8 latach, po praktycznie 12 latach, to jest 66 milionów. Z tego blisko 30 milionów to jest wsparcie zewnętrzne. Ta inwestycja rzeczywiście 17 milionów, 7,5 miliona pozyskanych środków zewnętrznych. I tutaj chylę czoła przed zarządem. Drodzy Państwo, bo zdajemy sobie sprawę, jak trudne to są decyzje. Budżet jest zawsze ograniczony, kierunki rozwoju są bardzo ambitne, ale najważniejsze jest też zauważyć ten zrównoważony rozwój naszych miejscowości i naszego powiatu. I tutaj te decyzje, mimo że są bardzo trudne, panie starosto, panie wicestarosto, drodzy członkowie zarządu, bardzo serdecznie dziękuję, że nie tylko drogi zawsze były w centrum uwagi, że też, ale że to człowiek zdrowy i bezpieczny po tych drogach będzie chodził, ale będzie miał tutaj pierwszy Moment na leczenie. Na ręce mojego kolegi Janka Mosińskiego składam ogromne podziękowania za wsparcie. Drodzy Państwo, my tak przyjmujemy jedną zasadę, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Rzeczywiście każdy pilnuje swojego terenu, bo którym mieszka na co dzień, którym się urodził. Ale muszę podkreślić w jednym podstawowym zdaniem, że zawsze współpracujemy, budując przede wszystkim zrozumienie rozwoju wielkopolskiej ziemi. Janku, bardzo serdecznie Ci za to dziękuję. Podziękowanie również na ręce pani poseł Katarzyny Sójki, minister Marleny Maląg, Tomka Ławniczaka, Janka Dziedziczaka. Drodzy Państwo, to jest wszystko niezwykle ważne, bo Wielkopolska jest duża, ale jesteśmy w stanie zawsze we współpracy zbudować to, co jest najpiękniejsze i to, co powoduje, że udaje nam się pozyskiwać tak ogromne środki finansowe. I do personelu. Drodzy Państwo, dziękuję za Waszą ciężką pracę. Ja wiem, że w tak nowoczesnym europejskim standardzie łatwiej się pracuje. Będzie piękniej, będzie lepiej, ale to ten trud Państwa pracy przez te lata spowodował, że teraz po prostu macie Państwo to, na co naprawdę zasługujecie, bo łatwiej się pracuje rzeczywiście w takim oddziale, który jest przyjemny, gdzie personel jest uśmiechnięty, ale gdzie i pacjent to odczuwa, bo to ciepło jest najważniejsze. Pewnie mi jako kobiecie jest łatwiej to mówić, bo mój niestety dyskomfort porodu spowodował pewnie, że mam jedno dziecko i stąd taki europejski standard zawsze chciałabym, żeby był w każdym szpitalu, drodzy Państwo. Więc jeszcze raz, Pani Dyrektor, na Pani ręce, na ręce całej dyrekcji i poprzednich panów dyrektorów, bo to zawsze ciągłość realizacji. Rozwijajcie się, drodzy Państwo, budujcie się. Rzeczywiście dzisiaj szpital to też marketing, więc witam już przyszłych małych pacjentów, bo tu jest cud narodzin. I myślę, że ten symboliczny prezent w postaci tych foteli do matek karmiących i dla matek wypoczywających to jest jeden symbol. Są trzy, drodzy Państwo, jakby ktoś chciał kolejny prezent, to jeszcze trzy są potrzebne, albo pięć. Więc mam nadzieję, że się znajdą tutaj darczyńcy od razu. A wzór jest, droga Pani Dyrektor, a tutaj, no bo bez prezentu trudno przyjść, jeszcze kocyki i pociąg do Kępińskiego Szpitala, tak? Jeden z wagoników. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo, dziękuję za współpracę, kłaniam się nisko.
Pani dyrektor, panowie burmistrzowie, starostowie, wójtowie, wszyscy zacni, wspaniali państwo już tutaj powitani z imienia i funkcji, jakie pełnicie, szanowne panie i panowie personelu szpitala, oddziału. Pani europoseł, pani minister Angelika Możdżanowska była uprzejma wspomnieć o tym zespole, czyli tej naszej drużynie Pani europoseł i pozostałych posłów z okręgu kalisko-leszczyńskiego. Tak, tworzymy zespół, bo w zespole jest siła, tak? Z tym, że my się dzielimy zadaniami, wspieramy siebie nawzajem, jak są poważne wyzwania. Stosując taką zasadę subsydiarności, tam gdzie potrzeba zaangażowania całego zespołu, czyli wszystkich sześciu posłów i pani europoseł, no to wtedy działamy wspólnie, a gdzieś jednostkowo wspieramy, to też to robimy w imieniu wszystkich pozostałych. Pani dyrektor wspomniała o tym, aby podziękować panu premierowi. To uczynię dzisiaj. Pan premier wie o tym wydarzeniu, bo <clears throat> jak państwo widzicie, nie ma tutaj ani pani poseł Katarzyny Sójki, ani pani minister Marleny Maląg, ani Tomka Ławniczaka, Janka Wilczaka, Piotra Kalety, dlatego że dzisiaj, od wczoraj obraduje Sejm. Ja, mając taką możliwość przyjazdu, rozmawiałem z panem premierem Mateuszem Morawieckim, ale też z szefem klubu i zarazem wicemarszałkiem Terleckim, czy mogę się ewentualnie usprawiedliwić i urwać na kilka godzin z Warszawy i przyjechać tutaj do państwa na to bardzo ważne wydarzenie. Stąd moja obecność, ale ta moja obecność również podkreśla wagę tego wydarzenia, nie tylko środkami, jakie został wsparty szpital ze strony pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana ministra Adama Niedzielskiego, ale również to, że reprezentuję dzisiaj, to dla mnie też zaszczyt, moje koleżanki i kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, inwestycja ważna, to dobry krok, odważny krok. Gratuluję panu staroście i tym wszystkim osobom, które się przyczyniły do tej inwestycji. Patrzę na te śpiące buźki dzieciaczków, faktycznie łza się wokół kręci, tym bardziej dziadkom, no bo człowiek jest bardziej wrażliwy, jak się staje dziadkiem, a takim dziadkiem jestem, mam 5 wnucząt. I oby tych dzieci przybywało zdrowych w szpitalu w Kępnie. Jak najmniej, a najlepiej w ogóle dzieci chorych. Ale życie jest brutalne i doskonale wiemy, że zdarzają się takie przypadki, kiedy trzeba ratować zdrowie i życie tych maluczkich i wtedy robimy wszystko, żeby pomóc. Drodzy Państwo, te kilka milionów bardzo ważnych na tę inwestycję to cząstka całego nakładów budżetu na ochronę zdrowia w roku 2023, to jest ponad 150 miliardów złotych. My chcemy te 7% PKB nakładów na ochronę zdrowia dotrzymać i dotrzymamy. Zrealizujemy też kamienie milowe po to, aby również w ramach Krajowego Planu Odbudowy kolejne kilkadziesiąt miliardów trafiło na ochronę zdrowia, na realizację polityki związanej z ochroną zdrowia, na odduszanie szpitali, na tą profilaktykę, na inwestycje w jednostki szpitalne. To chcemy realizować, bo zdrowie pacjentów, zdrowie obywateli jest dla nas bardzo ważne, a biorąc pod uwagę wielkość budżetu, obok budżetu na zbrojenie, na edukację, to jest chyba trzeci, polityki społecznej to jest jeden z najważniejszych budżetów części budżetu państwa. Raz jeszcze gratuluję również tym z Państwa, którzy przygotowali projekt. Od początku aż do końca, bo wiem, że to był stres ogromny, czy się uda, czy będą uwagi, czy to będzie przyjęte przez nadzór, czy kierownik budowy <laughs> będzie się wściekał, czy też ewentualnie będzie dobra współpraca. Życie pokazuje, że w zespole, bo tutaj pan starosta był uprzejmy wspomnieć o panach burmistrzach, o tej współpracy na terenie powiatu kępińskiego. Bardzo jest ważne właśnie, żeby ponad podziałami w interesie mieszkańców powiatu kępińskiego, ale też w interesie osób, które potrzebują wsparcia lekarzy, pielęgniarek, położnych, tworzyć klimat do dobrych inwestycji. Pierwszy etap, proszę nami dysponować, żeby pozyskiwać dalsze środki. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Raz jeszcze gratuluję, wszystkiego dobrego.
Serdecznie wszystkich wymienionych już gości, więc pozwolę sobie już tego nie powtarzać, ale jestem pod wrażeniem, jakie grono jesteście Państwo w stanie zebrać. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Czuję się prawie że wywołana do odpowiedzi, w związku z tym pozwoliłam sobie także wystąpić. Proszę Państwa, bardzo gratuluję. Widać efekt znakomity i epidemiologicznie, i logistycznie, ale także estetycznie. Gratuluję tego. To nie jest takie oczywiste, bo w wielu miejscach już byłam, więc muszę powiedzieć, że robi to wrażenie. Uzyskaliście Państwo wszystkie wymagane pozwolenia, nie bez przyczyny pewnie straż pożarna i sanepid jest wymieniana, ale rozumiem, że z własną epidemiologiczną też pani dyrektor doszła do kompromisu. Gratuluję, bo my czasami jesteśmy bardziej wymagający niż gdzie indziej się zdarza. Ja będąc tak w całej Europie, że zmywalna powierzchnia nie oznacza, że nie można tych pluszaków jednak na ten oddział przemycić, a krzesełka nie mają być estetyczne i wygodne przede wszystkim. Na pewno Państwo sobie z tym znakomicie poradzicie. Szanowni Państwo, ale mówiąc już o trudniejszych także wątkach, proszę Państwa, bardzo ważne, tu Państwo posłowie to podkreślali, ale ja pozwolę sobie jeszcze do tego nawiązać. Celowość wydatkowania pieniędzy jest niezwykle ważna i muszę powiedzieć, że w tym szpitalu i w tym regionie pod tym względem współpraca ze wszystkimi interesariuszami, z podmiotami, z samorządami, ale powiem także posłami i wymieniam nie na końcu, nie znając zasady precedencji, tylko dlatego, że tu jest tak, że jak do posłów ktoś idzie z jakimś pomysłem, to Państwo, ja to serdecznie dziękuję, dzwonicie i pytacie, czy wybieramy dobry kierunek, a potem on przybiera drogę formalną i tutaj jest pani Maria z Urzędu Wojewódzkiego, z którą także znakomicie nam się współpracuje, nawet w ratownictwie, ale także właśnie we wnioskach o celowość inwestycji, bo proszę Państwa, czasami bywały Pomysły science fiction, gdzie kiedy pytałam, a jak potencjał kadrowy, kto będzie to robił, ile będziecie tego robili, kto będzie się tu leczył, czy to jest nam w tym akurat szpitalu potrzebne, to bywało, że to były pytania, na które nie uzyskiwałam odpowiedzi. W Państwa wypadku zawsze to są celowe inwestycje i za to Państwu wszystkim dziękuję, że nie musimy dyskutować na takim poziomie, że proszę sobie dać z tym spokój, bo Państwo macie przemyślane i mądre pomysły. W tym szpitalu, nawet w gorszych warunkach, no musiał, tak, rozumiem, że nie ma Pan w zanadrzu, Panie starosto, dzisiaj jakiegoś, który mnie zwali z nóg. Ale proszę Państwa, w tym szpitalu w ubiegłym roku urodziło się 728 dzieci. To jest dobry wynik. Jesteście na 14. miejscu w Wielkopolsce. To jak na liczbę porodówek jest dobry bardzo wynik. W subregionie południowym, bo robimy jeszcze porównanie w subregionach, to jest trzecie miejsce po Ostrowie i Pleszewie. Tamte szpitale mają drugi, a Ostrów trzeci poziom neonatologii, co jest niezwykle istotne. Pan poseł słusznie powiedział o bezpieczeństwie rodzenia i o tym, jeżeli zdarzy się, że dziecko lub mama źle znosi poród bardzo, a dziecko jest w jakimś poważniejszym zagrożeniu, to lepiej, żeby się urodziło w drugim lub trzecim poziomie i Państwo z tej pomocy także korzystacie, a mimo tego uzyskaliście taki wynik trzeci w subregionie. To jest naprawdę niezły wynik i nie tylko, tutaj już zostało też powiedziane, pan starosta to powiedział, że nie tylko dzieci z tego powiatu się tutaj leczą, mamy przedstawicieli także innych powiatów, innych szpitali. Państwo ze sobą współpracujecie. Bywa tak, że ktoś inny, na przykład poza granicami naszego województwa, to akurat się tak zdarzyło, wybiera inny profil działalności lub nazwę to dyplomatycznie, przeżywa spadek formy i wtedy to do tego szpitala matki, ich rodziny, tych dzieci wybrały ten szpital. Ale trzeba powiedzieć, że nie jest to państwo jakby fuks, bo ci ludzie chcieli tu przyjechać i to jest zasługa kadry, położnych, położników, że właśnie wybrali Państwa szpital. Tego Państwa gratuluję, bo to świadczy o Państwa opinii i jakości opieki. Pozostałe oddziały, nie chcę Państwa tu dzisiaj zanudzić, ale są szalenie także ważne w zakresie ginekologii, bo pochwaliłam bardzo położnictwo, ale w zakresie ginekologii za chwilę pokażemy ranking, tam jesteście na 28. miejscu w Wielkopolsce. Było dużo hospitalizacji ginekologicznych, bo ponad pół tysiąca, ale dominowały małe zabiegi. Chciałabym na przykład za rok móc powiedzieć, że dominują średnie, a nawet duże. Proszę także sprostać temu wyzwaniu, bo pacjentkom jest taka pomoc również potrzebna. Intensywna terapia, rozmawialiśmy o intensywnej terapii nieraz, Na razie bazowaliśmy na 4 stanowiskach, gdzie obłożenie za tamten rok wynosi 75%. Przyglądamy się. Ono jest dosyć wysokie. Patrzymy nie tylko na obłożenie, patrzymy także na charakter chorych, tak, czyli TISy, panie doktorze, czyli pacjenci ci są lżejsi czy bardzo ciężcy. Jesteście Państwo w dobrej perspektywie, tak było w listopadzie, bo taką rozmowę poważną miałyśmy z panią dyrektor, rzeczywiście perspektywy rozwoju tej intensywnej terapii u Państwa są. Ocenimy to po pierwszym kwartale, jak nam się ta opieka kształtuje. Proszę Państwa, już na koniec, bo jak Państwo witaliście tutaj gości, to byłam pod wrażeniem, wszyscy samorządowcy są tutaj i od razu przyszło mi do głowy coś niezwiązane z tym oddziałem. Pozwolicie Państwo, że pozwolę sobie na dwa zdania o innych dziedzinach. Są przedstawiciele samorządów. Proszę Państwa, pod względem mammografii jesteście Państwo ciągle w ostatniej trójce w Wielkopolsce. Media mogą to powiedzieć lub nie, jak Państwo uznacie za stosowne dzisiaj. Akurat pani europoseł zna znakomicie temat, bo od lat propaguje mammografię wśród mieszkanek nie tylko tego powiatu, ale ciągle mamy bardzo małą liczbę zbadanych pań między 50 a 70 w programie, mówię o programie profilaktycznym. Niezwykle ważna jest wczesna wykrywalność tego uleczalnego już nowotworu. Proszę Państwa, jeszcze kilkanaście lat temu nie mówiono, że ten nowotwór jest wyleczalny. Teraz tak jest. Może taki mi pomysł przyszedł do głowy, słuchając witanych gości. Może jakiś konkurs między gminami. Kto najwięcej namówi swoich mieszkanek na zrobienie tego badania? Macie Państwo znakomity sprzęt u siebie w szpitalu. I druga prośba do Państwa i do Pana starosty. Macie u siebie 15 POZ-ów, w tym szpitalnym. Żaden nie przystąpił do koordynowanej opieki w tym powiecie. Aż mi się wierzyć nie chce. Ta koordynowana opieka oznacza, że pacjent będzie prowadzony poniekąd za rękę w zakresie obsługi przez specjalistów. To jest bardzo korzystne dla pacjentów rozwiązanie. Bardzo proszę, za miesiąc, panie starosto, rozmawiamy o tym, ile POZ-ów zdecydowało się u Państwa na opiekę koordynowaną. Możemy się tak umówić? Bardzo dziękuję. Gratuluję Państwu.
Ramienia wojewody wielkopolskiego chciałabym odczytać kilka ciepłych słów od pana wojewody. Szanowny panie starosto, szanowna pani dyrektor, szanowni państwo, wszyscy zebrani. Serdecznie gratuluję ukończenia kolejnego projektu służącego poprawie zdrowia mieszkańców powiatu kępińskiego. Otwierane dziś po przebudowie oddziału anestezjologii intensywnej terapii oraz noworodkowej położnicy dadzą lekarzom możliwość udzielania profesjonalnej, fachowej pomocy pacjentom, również tym najmłodszym. Przekazuję wyrazy uznania wszystkim osobom zaangażowanym w realizację tego przedsięwzięcia i życzę, by ta modernizacja oraz nowe wyposażenie szpitala zapewniało poczucie bezpieczeństwa badanym, a także zwiększało szanse chorych na ich szybki powrót do pełni sił. Inwestycja w kępińskim szpitalu to doskonały dowód na to, że współdziałanie administracji rządowej i samorządowej umożliwia wszechstronny, zrównoważony rozwój naszego województwa. Przepraszam.
Zwłaszcza w zakresie tak kluczowym jak zdrowie. Dziękuję za pełną oddania pracę wszystkim pracownikom systemu opieki zdrowotnej w Kępnie, których zaangażowanie budzi podziw i daje pacjentom nadzieję na przyszłość. Panu staroście, pani dyrektor oraz całej społeczności szpitala życzę satysfakcji z realizowanych kolejnych równie ważnych inwestycji, a także dużo zdrowia i wszelkiego powodzenia w życiu zawodowym i rodzinnym.
Szanowni Państwo, ja parę słów tylko od siebie powiem. Bardzo się cieszę z otwarcia nowego oddziału noworodkowego naszego szpitala w Kępnie. Nasi najmniejsi pacjenci będą mieli wysoki standard opieki okołoporodowej, nie tylko dlatego, że te mury są prześliczne, przepiękne, ale przede wszystkim dlatego, że znajduje się tam sprzęt wysokospecjalistyczny. Posiadamy dwa inkubatory Infant Flow, posiadamy neopufy, posiadamy lampę do fototerapii, najnowocześniejszą. Dodatkowym atutem jeszcze jest to, że mamy wyspecjalizowany personel pielęgniarski, położniczy, lekarski. I myślę, że wszystkie te atuty, wszystkie te plusy sprawią, że pobyt każdej mamy z nowonarodzonym dzieckiem na naszym oddziale minie szybko i z uśmiechem na twarzy i że będą chętnie do nas wracały.
Tak jak powiedziałem, to jest pierwsza część całości modernizacji, przebudowy tych trzech oddziałów, ale za chwileczkę i czekamy usilnie na zakończenie tego etapu tej inwestycji. Tutaj pan Kołodziej na mnie spogląda, tak, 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 tak. Ja wiem, że czerwiec to jest ta graniczna data i będę trzymał mocno kciuki. Także bardzo dziękuję za to zaangażowanie, które było do tej pory i wiem, że tutaj pracownicy robią wszystko, aby każdy szczegół, każdy punkt tych oddziałów wyglądał jak najlepiej. Także gratuluję i bardzo dziękuję za zaangażowanie. Natomiast my czekamy jak najbardziej tutaj usilnie, abyśmy, szanowni państwo, za chwileczkę mogli rozpocząć modernizację i przebudowę oddziału dziecięcego, bo tam również, no nie chcę powiedzieć, że to jest PRL, tak, ale to również należy się temu oddziałowi i za chwileczkę będziemy ruszać. Jeszcze może w tym miesiącu, na początku na pewno marca, musi być rozpisany przetarg i będziemy wiedzieć, kiedy będziemy mogli wejść już na plac budowy, ale na pewno musi być to czerwiec, abyśmy do czasu takich zwiększonej zachorowalności wśród dzieci byli już gotowi. Także to jest również też ważna informacja dla Państwa. No i oczywiście Największa inwestycja, jeżeli chodzi o szpital, to oddział zamiejscowy rehabilitacyjny, leczniczo-rehabilitacyjny w Grębaninie. To również planujemy w tym roku zakończenie etapu pozwalającego, aby oddział mógł normalnie funkcjonować i przeprowadzać te wszystkie działania, do którego będzie przeznaczony. Także no, dzieje się, dzieje się, szanowni państwo, i gratuluję tego wszystkiego, co się udało zrobić. Dziękuję za wszystko, co się do tej pory zrobiło. No i życzymy, prawda, o więcej, nie?
Przedstawia pani zastępca ordynatora oddziału położniczo-ginekologicznego, pani dr Bożena Skibińska.
Witam wszystkich Państwa. Tak jak już poprzednik mój powiedział, w życiu najpiękniejsze są tylko chwile, a niewątpliwie najpiękniejszą chwilą w życiu to jest chwila narodzin. I ja myślę, że w imieniu całego personelu naszego oddziału powiem, że przede wszystkim szczęśliwi jesteśmy z tego, że zmienią się warunki do pobytu, porodu dla pacjentów, zmienią się warunki dla pracy w tym oddziale, a my jako personel myślę, że robimy wszystko, co do nas należy, ale zawsze i wszędzie chcemy oddać serce naszym pacjentkom, żeby one chciały do nas wrócić, żeby były zadowolone z nas, żeby na świat przychodziły tylko i wyłącznie zdrowe i szczęśliwe dzieci. Tego sobie życzymy i tego życzymy wszystkim pacjentom, którzy do naszego szpitala trafią.
Muszę wyciąć taki kawałek, żeby było cały. Dobra. 3, 4. Super. Brawo. Dziękuję bardzo.
Błogosławiony jesteś, Boże, nasz Ojcze, Ty w swoim miłosierdziu przez Jezusa Chrystusa poleciłeś ludowi powołanemu do nowego życia, aby otaczał troską chorych. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby. Niech to miejsce dzięki łasce Ducha Świętego będzie domem błogosławieństwa i ogniskiem miłości. Niech lekarze mądrze stosują sztukę leczenia, pielęgniarki, pielęgniarze troskliwie pełnią swoją służbę. Niech wierni, którzy tu będą przychodzić, odwiedzają Chrystusa w swoich braciach, aby chorzy, doznając pokrzepienia, szybciej mogli powrócić do zdrowia i z radością dziękować za otrzymane dobrodziejstwo. Przez Chrystusa Pana naszego. Tak, profesjonalnie.
Młodego pakują. Za 20 pół godziny. No, bo ja wiem, prześlę im zdjęcia dla znajomych, żeby popatrzyli sobie.
Oj, przepraszam.
Mamy dla bliźniąt, nie?
Okej.
No dobrze.
Jasiu cały czas dopytywał o ciebie. Nie? Było tak, panie Jasiu? Pewnie.
Bardzo dziękujemy.